Września pozyskała prawie 3 miliony złotych unijnego dofinansowania na rozwój zielono-niebieskiej infrastruktury w znanym i popularnym wśród mieszkańców parku imienia Dzieci Wrzesińskich oraz na skwerze przy ulicy Harcerskiej. Oba miejsca do końca przyszłego roku mocno się zmienią.
Tutaj posadzonych zostanie ponad 2000 nowych roślin, dodatkowo latarnie energooszczędne w liczbie 54 sztuk. Powstaną nowe ścieżki o nawierzchni mineralnej, dwa klimatyczne mostki, które zlokalizowane są w samym parku, zostaną wyremontowane. Dodatkowo projekt uwzględnia również pływające fontanny.
A to wszystko zostanie okraszone obiektami małej architektury, jak m.in. hotele dla owadów i domki dla kaczek. Nowy blask zyska również skwer przy ulicy Harcerskiej.
Tutaj z kolei posadzonych zostanie 6000 nowych roślin, różnorodnych drzew i krzewów. Projekt obejmuje też nowe oświetlenie, ławki, ścieżki, utwardzone nawierzchnie, a także powstanie dekoracyjnych pergoli. Dodatkowo wybudowane zostanie w pobliżu również przejście dla pieszych.
Projekty zostaną zrealizowane dzięki wsparciu finansowemu w ramach funduszy europejskich dla Wielkopolski. Całkowita wartość tej inwestycji szacowana jest na kwotę blisko 5 milionów złotych.